Hejka, tu Kingwin, przed wami kolejny odcinek ze Star Stable i odbieram dzisiaj kolejną druidzką nagrodę. I nagrałam to 13 listopada, w razie jakbym się nie wrzuciła. Okej, więc ogólnie to dzisiaj jakby mam już do odebrania tą nagrodę, jednak i tak jakby chciałam powiedzieć kilka rzeczy. Nie są one jakoś ostatnio bardzo dodane. <clears throat> W ogóle mam taką chrypę, więc no. Więc jakby nie wrzucałam aktualizacji w tym tygodniu, ponieważ ona była krótka, to był kolejny wyścig od Guillermo. Nie wiem, jak to się w ogóle czyta. Więc nie wrzucałam jej i jakby nie miałam jak przekazać tego, co chciałam przekazać. Więc tak. Po pierwsze, jakby Star Stable wrzuciło po kolei, jak będą szły aktualizacje w tym miesiącu. I tak, mamy ten wyścig od Guillermo już był w tą środę. W przyszłą środę, tą co teraz będzie, będą konie islandzkie! Wreszcie Star Stable je odnowiło i po prostu wow, mi się mega podobają. I w sensie mega długo czekałam, aż Star Stable je odnowi. I mówię, mega się cieszę. Nie wiem, którego chciałabym kupić, bo jest już jakby spoiler i jakby tam widać, jak one wyglądają. I zastanawiam się nad dwoma maściami. One się wam tutaj wyświetlają, ale to się jeszcze zastanowię, bo jakby mam czas do środy jeszcze. Więc no. Później mamy w Wildwood jakieś zadanka i wreszcie, bo w Wildwood było ostatnio mało zadanek. W sensie było trochę, ale jakby, że tak to ujmę, Wildwood trochę umarło. <laughs> Więc super, mega fajnie, że Star Stable dodaje tam jakieś zadanka i właśnie tam się trochę zaczęło dziać. Jakby zapowiedzi fabuł są, jest tam... Oj, zaraz zginę. Jak to się wykrywa? Ej, no już. Dobra, nieważne. No, jakby są takie zapowiedzi. SSO pisze, że w przyszłym tygodniu będzie coś z druidami. I ogólnie jest jakby nowa druidka. Ona się nazywa Sarah. Tu wam się wyświetla zdjęcie, bo jakby można do niej dotrzeć w Wildwood. Ona jest na zupełnie nowym terenie. Jakby niezupełnie, w sensie to jest jakby teren, który nie jest na razie jakby połączony do żadnej części. Ona jest tam przy wojownikach. Tam się trzeba wspiąć trochę po górach. Powiem wam, że długo się do niej wspinałam. Chociaż możliwe, że po prostu to z powodu braku talentu wspinaczki u mnie. To jest bardzo możliwe. Ale ogólnie to jakby tam jest i jakby tam jest ich dwie. Więc ja nie wiem, czy to po prostu tak ma być? Nie wiem. Bo jakby one są w różnych pozycjach. Jedna stoi, druga siedzi na koniu. Więc to jest możliwe, nie wiem, są bliźniaczki, ale ona wygląda... Mi się wydaje, że to jest siostra od Farah, ponieważ ma takiego samego puchacza i ma na imię Sarah, a tamta ma Farah, więc mogą to być siostry. I to by w sumie było całkiem logiczne, bo jakby Farah ma jakieś tam powiązania z druidami, szczególnie z Elizabeth miała, więc to by miało sens i byłoby spoko. Moim zdaniem tak. Tak, i poza tym, tutaj też wam się wyświetla, obok tej spa dla koni pojawiły się takie jak te skrzaty. Te skrzaty, one są jakby od... Różne są od mistyków, leśników i wojowników po dwa. One są ubrane jakby... Coś to wygląda, jakby to miały być jakieś zawody, ale jakby nie wiem. Więc może to będą jakieś nowe zawody. Może o to będzie chodziło Star Stable, że to będzie w przyszłym tygodniu, chociaż pisało coś, może z druidami będzie. I jakby one tam są i właśnie nie wyglądają, jakby miały towarzyszyć jakiejś większej fabule lub misji. W ogóle nie zdążę już zrobić tego wszystkiego, a zabrakło mi kilku. Więc jest smutno. No trudno. Nieważne. Poza tym w Wildwood jest odnowiona, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ta od Khana to jest Sabine. Jest odnowiona Sabine i wam się ona też wyświetla i ona jest jakby nad tajemniczym takim miejscem, które jest blisko Gary'ego. I tam ona wygląda super. Siedzi na fryzie. Ten fryz w ogóle wygląda mega i ma te oczy takie czerwone. I jest to super zrobione. I też bardzo dokładnie jest zrobiona ta postać Sabine. Co w sumie przez to nasza postać <laughs> wygląda tak licho. No coraz bardziej w sensie widać różnicę pomiędzy naszą postacią a innymi bohaterami. Bo naprawdę postać Sabine jest mega zrobiona. Więc ona tam stoi i ona jest nad tym kamieniem runicznym, więc to jeszcze bardziej sprawia, że jakby to jest fabuła. W sensie, że to wiadomo, że to będzie coś z fabułą. Jakby moim zdaniem byłam tam dość dawno w tym, gdzie jest ten kamień runiczny, ale wydaje mi się, że Star Stable trochę powiększyło jakby tą wnękę, gdzie to było. Ale jakby może mi się tylko tak wydawać.
I chyba to jest tyle, co było w Wildwood, co SSO na razie dodało. A, jest jeszcze jaskinia. Została dodana jaskinia, w której są takie rzeczy trochę podobne od rzeczy Ateny. Nie wiem, czy to już było wcześniej, wydaje mi się, że nie. No i w ogóle tam się palą książki. Tak, jestem zawiedziona. Nie wiem, kto może palić książki. Ale no tak niestety jest. Więc no, tam są różne takie graty i jest w ogóle kamera wisi sobie na gałęzi, więc to też takie. <laughs> No, o, dostaliśmy proszki. Kolejne proszki dostajemy. Proszek płomienisty, proszek kwiatowy i fioletowy proszek motyla. Nie dostaliśmy nic do jedzenia. Oj, dostaliśmy jeszcze fioletowy, lśniący proszek. Nie dostaliśmy nic do jedzenia, to jest smutne, bo jakby w innych paczkach dostawaliśmy jedzonko. I ogólnie nie jem nic w Star Stable, ale wiecie, to jest takie fajne. No. I na sam koniec SSO doda zimową wioskę i po prostu wow, ona wygląda na tym zdjęciu, jakby była odnowiona trochę, bo jakby nie kojarzę tej skały, nie widziałam jej chyba tam i wydaje mi się, że SSO odnowi w końcu zimową wioskę i po prostu mega się cieszę, nie mogę się doczekać i po prostu to będzie fajny miesiąc i wydaje mi się, że naprawdę warto jakby czekać na tę aktualizację. Tylko mam nadzieję, że w Wildwood serio będzie coś się działo, a nie po prostu kolejny wyścig. <laughs> No. Więc zobaczymy. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę miłego dnia lub nocy i cześć!